Przeciętny człowiek ma obecnie zdolność koncentracji uwagi na poziomie złotej rybki, a jednym ze sposobów utrzymania widza, oprócz zmiany kadru, może być na przykład dodanie do naszego filmu napisów, takich jak te albo te. Jeżeli mamy film anglojęzyczny, to całość naszego działania ograniczy się do kilku, kilkunastu naciśnięć lewym przyciskiem myszy w Premiere Pro, ale jeżeli jesteśmy Polakami i mówimy po polsku, to już nie będzie tak łatwo. Mówiąc o w pełni darmowych rozwiązaniach, mamy tak naprawdę dwie możliwości. Albo własnoręcznie tworzymy napisy w, albo w Premiere Pro, albo w After Effects, co przy shortsach, reelsach czy innych TikTokach nie będzie trudne, ale przy dłuższym materiale może się stać naprawdę uciążliwe. Albo korzystamy z open source'owych rozwiązań, takich jak na przykład Whisper A I i wykorzystujemy możliwości obliczeniowe naszego komputera, co Wam dzisiaj pokażę. Będziemy potrzebować tak naprawdę trzech rzeczy. Pythona w wersji przynajmniej trzy przecinek osiem, FFmpeg w wersji command line oraz jakiegoś I D E. Ja będę dzisiaj korzystać z PyCharma, który ma darmową wersję i również Wam go polecam. Mamy dostępne kilka modeli, ale ja za bardzo aż to wchodzić nie będę. Medium powinien być wystarczający dla praktycznie każdego, a Small robi trochę za dużo błędów. Jedyny problem z tymi napisami może być taki, że domyślnie wypluwa zbyt długie linijki, co nie jest zbyt angażujące dla widza. Dlatego musimy pozmieniać kilka opcji. Tutaj, jak możecie zobaczyć, ja sobie nagrałem jakiś króciutki shorts właśnie o tym, o czym mówię, tak?
Nie potrzebujesz drogich narzędzi, aby generować napisy.
Czyli o tworzeniu napisów. Teraz co musimy zrobić, to wyeksportować nasz film, więc nie potrzebujemy wideo, może być samo audio. Tworzymy sobie jakąś nazwę do tego. Napisy film na przykład. Wyeksportujemy to. Skoro mamy już wyeksportowany nasz materiał, teraz pokażę Wam, jak zrobić transkrypcję przy pomocy Whispera. Więc tak, wchodzimy do naszego PyCharma, klikamy New Project i dajemy temu jakąś nazwę. Na przykład niech będzie transkrypcja film i klikamy Create. Chwilę poczekamy, aż nam się projekt utworzy i tworzymy sobie nowy plik Pythonowy, transkrypcja na przykład. Teraz kopiujemy to, co macie w opisie, czyli cały kod. Za chwilę przez to przejdziemy. Tylko mamy błędy, jak widzicie. Import Whisper, na to najeżdżamy i naciskamy Install Package OpenAI Whisper. To pobierze nam i zainstaluje nam wszystko, co tak naprawdę potrzebujemy i z czym zaraz będziemy pracować. W międzyczasie możemy przenieść sobie nasz film, który przed chwilą wyeksportowaliśmy, do naszego folderu.
Teraz to, co robimy, to naciskamy prawym przyciskiem na nasz film, z którym, którego będziemy robić transkrypcję, copy path slash reference i może być to absolutna ścieżka i wklejamy ją tutaj w audio. Więc tak, te dwie linijki to są importy. Następnie zmienna audio przechowuje nam ścieżkę do pliku, którego będziemy robić transkrypcję. Zmienna model przechowuje nam model, który wybraliśmy do robienia naszej transkrypcji. Result przechowuje nam wynik transkrypcji. Następnie mamy dictionary z opcjami max line count jeden, czyli to będzie to samo, co mamy tutaj. Line single, length in characters. Tutaj możemy sobie wybrać i my sobie też ustawimy tutaj siedem, bo robimy shortsa, więc dla shortsa potrzebujemy szybkich napisów i krótkich. Więc teraz tak, naciskamy sobie run i zostanie pobrany nasz model. Jako że ja mam MacBooka z M jeden, to chwilę to potrwa, więc widzimy się już po tym, jak wygeneruje się nam plik kropka S R T. No dobra, mamy już nasz plik kropka S R T, możemy sobie nawet go podejrzeć. No więc teraz przechodzimy do Premiere Pro z powrotem, klikamy Import Captions from File i szukamy naszego pliku kropka S R T i klikamy Import. Tutaj nic nie zmieniamy, no chyba że macie jakieś style, to od razu można to zmienić, żeby nie trzeba było później tego robić. Klikamy sobie OK
Nie potrzebujesz drogich narzędzi, aby generować na...
i mamy napisy. No ale one nie wyglądają, więc co? Robimy tak, zaznaczamy wszystkie i klikamy do, idziemy do Properties. Tutaj możemy sobie pozmieniać czcionkę, wielkość, czy chcemy, żeby było z prawej, z lewej i aligna. Więc ja sobie teraz ustawię tak, jak ja zawsze robię. Na przykład niech będzie na trochę większe, osiemdziesiąt i trochę na środek, trochę niżej, sześćset pikseli.
Nie potrzebujesz drogich narzędzi.
Może trochę jeszcze bardziej, siedemset, żeby było trochę pode mną, albo osiemset, żeby nie było na mnie. Najpierw lepiej by było sprawdzić, czy wszystkie nasze napisy są dobrze wygenerowane, bo zawsze mogą pojawić się błędy. I tutaj mamy błąd. Upgrade.
Captions. To sobie usuniemy. To graphics. I zmienimy trochę ich timing. Upgrade captions to graphics. I powinno być dobrze.
Upgrade Captions to Graphics.
Zaznaczamy wszystko, idziemy do Graphics and Titles i zmieniamy Upgrade Captions to Graphic. Dzięki temu nie są nasze napisy już na layerze z subtitlami, który możemy sobie usunąć, bo nie będziemy go potrzebować, tylko są edytowalnymi napisami, z którymi możemy robić tak naprawdę co chcemy. A więc tak, teraz co robimy z naszymi napisami, to wchodzimy w efekty i dajemy efekt transform na nasz pierwszy napis na przykład. Klikamy sobie, gdzie to jest? Tutaj to jest Shutter Angle. Oznaczamy Use Composition Shutter Angle i zmieniamy to na sto osiemdziesiąt, żeby dać jakikolwiek motion blur. Klikamy sobie tutaj te, nie wiem jak to nazwać, stopwatche na pozycję i na opacity, bo zrobimy sobie taki opacity w dół trochę. Wybieramy te dwa keyframe'y i przesuwamy je na przykład o trzy cztery klatki do przodu. I teraz zmieniamy sobie opacity na przykład na pięćdziesiąt. Pozycję a dajemy sobie tak troszeczkę do góry, powiedzmy o dwieście pikseli, tysiąc siedemset dwadzieścia. I zaznaczamy wszystkie keyframe'y, Temporal Interpolation i Ease In. Dzięki temu mamy tak naprawdę więcej możliwości sterowania naszym easingiem, ale my zrobimy sobie coś takiego. I tak samo z opacity. Więc klikamy, wybieramy keyframe i dajemy sobie taki, żeby było na początku szybko, a później zwalniało. Teraz zaznaczamy nasz transform, klikamy prawym przyciskiem i wybieramy Save Preset. Dzięki temu będziemy mieć po prostu preset na później. Więc niech będzie opacity w dół. OK, wybieramy sobie. To znaczy najpierw usuwamy tego transforma z tego pierwszego napisu, bo już tego nie będziemy potrzebować. Wybieramy sobie preset opacity w dół, zaznaczamy wszystkie napisy, przeciągamy
Nie potrzebujesz drogiej narzędzi, aby generować napisy po polsku do Premiere Pro.
i mamy napisy zrobione tak naprawdę.
Twój komputer zrobi Ci je zupełnie za darmo.
Więc to by było na tyle. Wygenerowaliśmy i zaimportowaliśmy i zanimowaliśmy napisy zupełnie za darmo. Jeżeli Wam się film podobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz, a my widzimy się w kolejnym.